Siemanko, jest godzina szósta dwadzieścia. W ostatnim czasie, niezależnie od tego, czy jest to środek tygodnia, czy weekend, wstaję zawsze o tej samej godzinie. Praktycznie zawsze zaczynam dzień od piętnastu minut cardio w formie truchtu na zewnątrz, na, na dworze. Zrezygnowałem już z robienia cardio na rowerku stacjonarnym z racji, żeby nie siedzieć tak długo w czterech ścianach. Poza tym pozycja przy robieniu tego cardio nie jest zbyt sprzyjająca, kiedy cały dzień i tak pracuję na siedząco przy komputerze. Bardzo teraz przykładam się do tego aspektu, który zaniedbałem w pierwszej połowie roku, bo zawsze to cardio robiłem regularnie. Uważam, że jest to bardzo ważne dla prawidłowej pracy układu sercowo-naczyniowego. Także ja widzę, że mam po prostu lepszy apetyt, lepiej działa moja perystaltyka jelit, a także jest lepsze samopoczucie, szczególnie właśnie jak się je zrobi na świeżym wiejskim powietrzu. Więcej o tym etapie powiem, jak już będę po cardio. Na razie jest jeszcze ciemno za oknem, jest październik, moje kobiety jeszcze śpią. Ja ubieram się, robię i usłyszymy się później. Dogram jeszcze krótki check formy. Tak to wygląda po sześciu tygodniach planowanej budowy masy. Kolejne sześć spokojnie jeszcze przede mną. Także wygląda to tak. Jakość nie jest najgorsza jak na to, ile kalorii obecnie spożywam. Sprawdzimy wagę. dziewięćdziesiąt siedem i sześć. Trzeba mieć jeszcze na uwadze, że ta waga zaniża około kilogram. Także już kręci się blisko stówki na czczo. Mam nadzieję, że ją przekroczę.
Okej, swoje na dzisiaj przetruchtałem. Może powiem pokrótce, jak prowadzę teraz ten okres budowania masy. W zasadzie wiele rzeczy jest inne niż zawsze. Testuję nowe schematy, przede wszystkim dieta. Tą masę rozpocząłem od jakichś dwustu gramów węglowodanów w dzień treningowy i w zasadzie bardzo niskich węglowodanów, tyle ile się przemyci w nietreningowy. I zwiększałem je w zależności od tego, jak reagował mój układ pokarmowy. Jak wiecie, przy I M O muszę bardzo uważać, ale zauważyłem, że muszę te kalorie windować z węglowodanów, na to lepiej reaguje moje ciało niż z tłuszczy. Z drugiej strony no też organizm nie jest w stanie strawić aż takiej wielkiej ilości tłuszczu i po prostu nie przyswoimy tych kalorii. W każdym razie waga zaczęła ruszać dopiero przy kaloryce około cztery dwieście czy nawet cztery trzysta. W tym momencie jest już pięć i pół kilo więcej od samego początku.
Na ten moment w dzień treningowy jem już czterysta osiemdziesiąt gram węglowodanów i o dziwo muszę powiedzieć, nie jadłbym takiej ilości, gdyby nie było wszystko w porządku z trawieniem, a o dziwo jest najlepiej od lat przy takiej ilości kalorii i takiej ilości węglowodanów, ale bardzo dużą uwagę też przykładam do wsparcia trawienia, także na stałe w suplementacji są enzymy trawienne niemal do każdego posiłku, ekstrakt z karczocha, betaina z pepsyną, a także prokinetyki jak krople żołądkowe czy trifala. Teraz omówię pokrótce trening. No, ale w tym odcinku pokażę jeden przykładowy trening pull, ale nie będę zbyt wiele nagrywał vlogów treningowych, ponieważ chcę naprawdę maksymalnie wykorzystać ten okres. Chcę go solidnie przepracować, koncentruję się na wszystkich treningach, na każdej serii, każdym powtórzeniu, żeby wykonać je no, z maksymalną intensywnością. I kiedy nagrywam, ustawiam kamerę, odpowiedni kąt do nagrywania, strasznie mnie to rozprasza. Po prostu wczoraj wyjątkowo nagrałem trening pull, który zmontuję, pokażę, jak to wygląda. Trenuję teraz w systemie push-pull legs, góra-dół. Te treningi push-pull legs są na wyższej objętości, większej ilości powtórzeń, natomiast góra-dół są już na zakresach takich pięć osiem, czyli taka kulturystyczna siła, że tak to nazwę. Aha, w treningu ma, w, w tygodniu mam cztery dni treningowe, a schematów treningowych mam pięć. Także jedna partia trenowana jest średnio raz na cztery pięć dni, a jeden trening z rozpiski powtarza się średnio co dziesięć dni. To jest też, to jest też nowość, ponieważ nigdy jeszcze nie trenowałem takim systemem, ale prowadzę jak zawsze na każdej masie, czy takim ściśle zaplanowanym cyklu treningowym prowadzę dzienniczek, gdzie zapisuję sobie obciążenia, objętość, a także to, czy ta seria była z zapasem, czy była zrobiona do upadku. Pozwala mi to monitorować progres, także czy postępuje progresywne przeładowanie, które jest podstawą, żeby budować mięśnie. Całkiem niedawno przyszedł mi do głowy jeszcze taki pomysł, że jeżeli będę w końcu zadowolony z efektu na koniec tego cyklu masowego, Chcę później zrobić formę. Zobaczymy, czy uda się wykręcić taką formę niemal startową. Zobaczymy, ile z tego zostanie, czy ta sylwetka się nadaje gdzieś, żeby, nie wiem, się pokazać, ale nic nie planuję na razie, takie luźne rozkminy. Po prostu chcę e, sprawdzić, co jestem w stanie z siebie wykrzesać e, jeszcze ze swojego <laughs> organizmu, e, jaką formę pozwoli mi wykręcić. E, ale musi zagrać wiele rzeczy. Przede wszystkim zdrowie, e, spokój w życiu. Ale mam nadzieję, że wszystko uda się zrealizować. Tak jak do tej pory wszystko idzie zgodnie z, planie, z planem i oby tak dalej. Idę powoli do domu. E, e, robię kawkę, śniadanko. E, pokażę wam tutaj e, wyrywkowo e, w tym vlogu, e, jak jem. Znaczy, ten, kto oczekuje tutaj jakiejś, jakiegoś pornfooda, książki kucharskiej, <laughs> raczej tego nie zobaczy, dlatego nie będę nagrywał żadnych regularnych vlogów z moimi posiłkami, bo nie jestem osobą, która codziennie wymyślałaby nowe posiłki. Jem praktycznie codziennie tak samo. Po prostu uznaję, że jedzenie, które oczywiście fajnie, jeżeli smakuje, ale to jest po prostu środek do celu, do osiągnięcia celu. I w dziewięćdziesiąt procent dni moja miska wygląda tak samo, szczególnie, szczególnie w te dni treningowe. Tam w nietreningowe czasami coś pozmieniam, ale w dni treningowe mogę po, po prostu powiedzieć, że schemat jest cały czas taki sam z tygodnia na tydzień. Różnią się w zasadzie tylko gramatury poszczególnych produktów, jeżeli podbijam kalorie.
Śniadanie wyjątkowo nagram przed przygotowaniem. To jest akurat pierwszy posiłek dzisiaj w dzień nietreningowy. Także pierwsze dwa posiłki w dzień nietreningowy obecnie mam bez węglowodanów. To będzie jajecznica z czterech wiejskich jaj, osiemdziesiąt gramów wędzonego filetu z kurczaka, czterdzieści pięć gramów sera żółtego, tego jakieś warzywka, natka pietruszki, pomidor, wszystko na dwudziestu pięciu gramach oliwy z oliwek, podstawowego źródła tłuszczu w mojej diecie, chyba najwięcej tłuszczu właśnie wbijam z oliwy. I do śniadania, czy to w dzień treningowy, czy nietreningowy, jeżeli ono jest oddalone od pory treningu, to ze swojej apteczki wrzucam właśnie najwięcej takich suplementów o charakterze przeciwzapalnym, jak kurkumina, omega trzy, N A C.
witamina D trzy, no taki, taki prozdrowotny miks. Kolejny posiłek z niską ilością węglowodanów w dzień nietreningowy to kostka twarogu półtłustego, mieszanka mrożonych jagód i malin. Do tego jogurt grecki, taki pełnotłusty, trochę mąki migdałowej, którą używam tylko na zimno. Nigdy nie pieczę na mąkach orzechowych ze względu na to, że kwasy tłuszczowe nie, wielonienasycone łatwo się utleniają. Odrobinkę, dosłownie pół łyżeczki chunky flavor, które dostałem w prezencie, ale bardzo dobrze się to komponuje z nabiałem. To jest akurat mój ulubiony smak jagodowy, także on jest oparty głównie na stevii, na słodzikach. No tak to wygląda przed przygotowaniem. A teraz pokażę moją suplementację przed i wewnątrz treningową. Przed treningiem zawsze spożywam pięć do siedmiu gramów cytruliny, a na trening robię sobie tutaj właśnie w takiej butli, która ma ponad dwa litry pojemności, szejka, który składa się z dziesięciu gramów monohydratu kreatyny, na ten moment dwudziestu pięciu gramów E A A, czterech do pięciu gramów beta-alaniny, pięćdziesięciu gramów glukozy, odrobiny soli i coś takiego popijam sobie małymi łyczkami przez całe, cały trening, który trwa od, na ten moment od półtorej do ponad dwóch godzin, jeżeli trenuję nogi.
Pierwszym ćwiczeniem na treningu pull było przenoszenie takiego charakterystycznego, zrobionego przeze mnie uchwytu na wyciągu, czyli potocznie zwany narciarz. Bardzo lubię zrobić to ćwiczenie na objętościowym treningu pleców na samym początku, ponieważ pozwala mi ono rozgrzać plecy, dokrwić mięsień i wtedy on jest gotowy na cięższe, wielostawowe ćwiczenia. Następnie przeszedłem do pierwszego wielostawowego ćwiczenia na tym treningu, którym było wiosłowanie w oparciu na ławkę z hantlami z martwego punktu. W tym przypadku staram się dokładać co jedną jednostkę treningową, czyli średnio co dziesięć dni pół do jeden przecinek dwadzieścia pięć kilograma na stronę i zachowywać cały czas przyzwoitą technikę, bo jeżeli ona by kulała, to nie dokładałbym tego ciężaru na siłę.
Drugim wielostawowym ćwiczeniem było ściąganie wąskiego drążka wyciągu młotkowo do klatki piersiowej z góry. Uważam, że jest to świetne ćwiczenie na poprawę dolnego, dolnej części mięśnia najszerszego, na której się skupiam właśnie w tym okresie masowym. I tutaj w zależności z treningu na trening dodaję albo powtórzeń, albo ciężaru. Jeżeli na przykład z tygodnia na tydzień dodam dwa powtórzenia, a następnym razem nie chcę już windować tych ilości powtórzeń powyżej dwunastu, wtedy dokładam pół do kilograma i staram się wykonać na następnym treningu minimum dziesięć powtórzeń. Trzecim ćwiczeniem bazowym na treningu pleców była taka moja domowa imitacja hammera z użyciem wyciągu w połączeniu z uchwytami, które nazywają się Most Grip. Co mogę powiedzieć? Świetnie czuję to ćwiczenie i jak widać, nie trzeba mieć nie wiadomo jakich maszyn w domu, jeżeli ma się odrobinę wyobraźni, żeby wykonać ruchy w płaszczyznach, których z pozoru, mając taki sprzęt, nie możemy zrobić. Kiedy już przetrenowałem mięśnie pleców, pozostał czas na ćwiczenia uzupełniające. Dla treningu pull są to ćwiczenia na biceps i tył barku. Pierwszym ćwiczeniem jest uginanie ramion z hantelkami w oparciu o ławkę skośną. Jest to ćwiczenie, które najbardziej pozwala właśnie rozciągnąć mięsień bicepsów i przetrenować głowę długą.
Moja najwierniejsza kibicka. Nadusia, kibicujesz tacie, jak tata trenuje?
Ćwiczeniem, które wybrałem na tył barków, a także jako po prostu takie ćwiczenie uzdrawiające w tym cyklu treningowym, jest Power Raise. Jak już wspominałem wcześniej, nie robiłem go wcześniej przez lata, a teraz uważam, że zawsze byłoby ćwiczeniem pierwszego wyboru, jeżeli skupiam się na tym, na tej niewielkiej partii mięśniowej. I na koniec ćwiczenie, w którym dla odmiany dominuje głowa krótka bicepsa. Jest to uginanie ramion w opadzie, ale nie z użyciem hantla, a z użyciem właśnie półsztangi. I co ważne, żeby to ćwiczenie optymalnie wchodziło, powinna być to sztanga olimpijska z obrotową tuleją na łożysku. Wtedy ten ciężar dostosowuje się idealnie do toru ruchu i pozwala to na lepsze czucie bicepsów.
A tak wygląda obecnie mój posiłek potreningowy. Ostatnio po treningu jem zazwyczaj dwie wersje posiłku. Albo jest to jogurt grecki z odżywką białkową, owocami malinowymi, bananem, albo właśnie taki kleik z mąki ryżowej. Tutaj jest też w środku masło sezamowe, kakao, odżywka białkowa, białka jaj i właśnie banan. Także szybko to się trawi, jest bardzo smaczne. No i za trzy cztery godzinki można zjeść kolejny posiłek. Ostatnio w dni treningowe najbardziej obfitym posiłkiem w ciągu dnia jest posiłek ostatni. On najbardziej jest on obfity oczywiście w węglowodany, nie jest najbardziej kaloryczny. Tutaj mam dwieście osiemdziesiąt gram kurczaka, na tą chwilę dwieście gramów produktu węglowodanowego, czyli na przykład daję sobie sto gram ryżu plus sto gram kaszy jaglanej i trochę warzyw. Jeżeli to jest ryż z kaszą jaglaną, daję fasolkę szparagową, a tutaj dałem sto gramów ryżu, czterysta pięćdziesiąt gramów młodych ziemniaków i trochę marchewki i suszonych pomidorów. Do tego suple na wieczór zawsze, jak do każdego posiłku, enzymy trawienne, berberyna z chromem, do takiej ilości węglowodanów jak najbardziej wskazane. I do tego trochę motywacji na YouTubie od chłopaków.